Co znalazłem? Owoc. Ktoś był. A kto był? Nikogo nie było. Nic się nie stało. Co się stało? Nic się nie stało. Nic, nic się stało? Ktoś przyszedł wcześniej. Coś narobił bałaganu w życiu. Dla Krzyśka, dla mnie. I tak samo idzie to eter, jak to się mówi. Tak to jest. Właśnie. O, lajta, o, lajta, jakieś frajta. Grzyby, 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 grzyby. Rosną grzyby. No. No. Patrzę na pogodę. Będzie chłodno. Mroźno. O, pi, pi, pi. Zdrowie. Żyj. No i taki krótki film. Hejo!